Cześć, z tej strony Marcel, firma PanCars. Dzisiaj porozmawiamy sobie o samochodzie, który jakiś czas temu sprowadziliśmy dla naszego klienta. Aktualnie ten samochód trafia na sprzedaż, więc zainteresowanych zapraszamy do opisu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Mercedesie C trzysta z dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy tutaj bardzo bogato wyposażonego sedana, który od razu rzuca się w oczy. Dzięki pakietowi stylistycznemu A M G Line ten samochód prezentuje się zarazem elegancko, jak i dostojnie i dynamicznie. Na aucie jest założony również Night Package, dzięki czemu mamy czarne felgi, czarne listwy i to wszystko prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Samochód został sprowadzony przez nas ze stanu Ohio. Tak na dobrą sprawę auto miało szkodę z prawej przedniej strony, został wymieniony tylko prawy przedni błocek. W Polsce auto miało tylko jednego właściciela, więc wszystko było robione na bieżąco. Auto nie miało żadnych przygód, żadnych szkód czy stłuczek. Auto było pielęgnowane, dbane i tak na dobrą sprawę było kupowane dla siebie. Wizualnie samochód prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Pomimo tego, że jest to już pięcioletni samochód, na lakierze nie mamy żadnych śladów użytkowania. Ten samochód zresztą niedawno przeszedł korektę lakieru po to, żeby wyciągnąć ten lakier, wyciągnąć ten połysk, a dodatkowo studio detailingowy cały czas dba o to, żeby ten lakier nie był po prostu zajechany. A teraz zapraszam Was do wnętrza, czyli do miejsca, które Mercedes umie robić najlepiej. W tym konkretnie egzemplarzu mamy nagłośnienie Burmestera, elektryczne i podgrzewane fotele, kamerę cofania, dach panoramiczny, masę systemów, utrzymanie pasa ruchu, martwego pola, czujniki zmierzchu. Także ten egzemplarz jest naprawdę bardzo dobrze wyposażony. Oprócz tego jeszcze, o czym nie wspomniałem, to mamy tutaj wirtualne zegary. Wbrew opiniom to wnętrze jest naprawdę bardzo dobrze spasowane, jest wykonane ze świetnej jakości materiałów, no czuć tutaj klasę premium. Pod maską tego egzemplarza mamy dwulitrowy silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych, napęd four matic, dzięki czemu sprint do setki w tym samochodzie to jest niecałe sześć sekund. Oprócz tego spalanie w tym samochodzie przy takiej spokojnej jeździe w mieście to jest mniej więcej około ośmiu litrów. W spokojnej trasie możemy się spodziewać spalania delikatnie mniejszego, około siedmiu litrów. Natomiast wiadomo, im mamy cięższą nogę, tym ten samochód będzie palił po prostu więcej. Nasz egzemplarz ma około czterdzieści siedem tysięcy kilometrów przebiegu i jest od około roku czasu w Polsce. Także jeśli ktoś z Was jest zainteresowany kupnem tego konkretnie egzemplarza, jeszcze raz zapraszam do opisu. Tam znajdziecie więcej informacji oraz kontakt odnośnie tego samochodu. W mieście auto jest płynne, skrzynia nie szarpie, więc jest cicho i elegancko. A w trasie natomiast mamy na tyle dużo mocy, żeby bez problemu wyprzedzać inne auta i mknąć w spokoju przed siebie. Tak jak już wcześniej wspominałem, mamy tutaj napęd four matic, czyli samochód w każdych warunkach, nieważne czy nawierzchnia jest mokra, czy jest na niej śnieg, czy lód, samochód powinien trzymać się pewnie drogi i ze spokojem możemy sobie jechać w komfortowych warunkach. Auto ma pełną, udokumentowaną historię, polisę ubezpieczeniową oraz przegląd. Także samochód w obecnym stanie nie wymaga żadnego wkładu finansowego.
Nic tylko wsiadać i jeździć. Więc jeśli ktoś z Was jest zainteresowany kupnem tego samochodu, oczywiście zapraszamy do kontaktu. Pod linkiem znajdziemy wszystkie informacje. Dla kogo może być taki Mercedes? Przede wszystkim dla kogoś, kto ceni sobie ciszę i relaksacyjną jazdę, ponieważ jazda tym samochodem jest naprawdę odprężająca. Możemy tutaj poczuć spokój i ciszę. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję, a jeśli macie pytania odnośnie tego Mercedesa, napiszcie komentarz i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!